Krzysztof Klaczek w dniu gali, witam.
Cześć, witam.
Przed chwilą mieliście mały rozruch z Michałem Pietrzakiem. Nie zostałem dopuszczony. Dlaczego?
<laughs> Bo tam były już nasz gameplan przerabiany i nie chcieliśmy, żeby ktoś na to patrzył.
Jaki jest gameplan? Nie, żartuję oczywiście.
<laughs> O walce.
Rozumiem. Jay Furness, z którym dzisiaj walczysz w walce wieczoru, wydaje mi się, że to jest rywal z największą ilością zwycięstw dotychczas. Czyli to coś mówi.
Nie, no generalnie rywal jest mocny. Ja zawsze powtarzam, że chcę mieć rywali teoretycznie le- lepszych od siebie, więc tylko się cieszyć, że jest lepszy.
Jako że walczysz w twoim rodzinnym mieście, jak się czujesz jako najsilniejszy mężczyzna w sześć sześć w tym mieście?
<laughs> Czuję się dobrze, cieszę się, że gala jest w Koninie. Nie, nie, nie stresuję się już, tylko czerpię z tego radość, bardziej mnie to motywuje i nie mogę się doczekać dzisiejszego wieczoru.
Miejscowe dziewczyny już cię za- zaczepiają, piszą do ciebie?
Nie no, tylko moja dziewczyna mnie zaczepia, tam szturcha. <laughs>
Bardzo dobra dyplomatyczna odpowiedź.
Nie no, tak jest, więc wiesz. Tylko mam jedną dziewczynę i jej się trzymam.
Dobrze. Sparring partnerzy, w, jako że ty jesteś takim zawodnikiem pomiędzy, tak, klubami, Shooters Konin, Ankos Zapasy. W Shooters macie bardzo dużo zawodników sześć sześć w tej kategorii, więc to chyba bardzo wygodne dla ciebie.
E, tak, mamy dość sporo tych niskich kategorii, chłopaki są mocni. E, w gruncie rzeczy są dużo mocni bardziej w stójce i w jiu-jitsu. Dlatego też zdecydowałem się, żeby jeździć do, do Poznania, do Andrzeja Kościelskiego, do chłopaków z Ankosu, że no tam chłopaki są mocni w zapasach i też nie tylko. I moim zdaniem jest, moje zdanie jest takie, że powinno się jeździć co chwilę gdzieś indziej i trenować z kimś innym, bo zdobywa się doświadczenie i no i to jest ważne, żeby nie trenować cały czas z, tym, z tymi samymi ludźmi, tylko z kimś innym i tak jak w Ankosie, no to, to Ankos no to jest najlepszy klub w Polsce, naj, najmocniejsza ekipa, więc jak tam się da radę, no to da radę wszędzie.
To na pewno będziesz wyczekiwał wieści yy, od Mateusza Gamrota. Co prawda walczycie powiedzmy w podobnych godzinach, także, ale na pewno. Jak to oceniasz jego walkę?
No, myślę, że Mateusz jest na pewno bardzo dobrze przygotowany, zresztą zawsze on jest bardzo, <laughs> bardzo dobry i mocny. Czy jest na roztrenowaniu, czy nie jest na roztrenowaniu, to jest mega twardzielem, mega kozakiem, więc myślę, że spokojnie da radę. On tak samo jak ja bije się z Anglikiem, więc no dzisiaj miejmy nadzieję, że dla Anglii nie będzie to szczęśliwy dzień.
Cztery wygrane z rzędu w twoim wypadku, dzisiaj szansa na, na piąte. Na pewno masz jakiś plan.
No tak, mam plan, jak na każdą walkę, do której wychodzę, jest plan i...
Nie, mam na myśli plan na dalszą przyszłość.
Aha. Znaczy to już plan jakiś jest, a generalnie to mój menadżer się tym zajmuje, jakieś tam rozmowy mieliśmy, co dalej, ale no wszystko zależy od tej walki.
Mhm. A możesz coś powiedzieć więcej?
To mi dopiero <laughs> Żmijka zdradzi później.
Dobrze.
<laughs> Nie chcę mnie tutaj podkręcać, więc tylko zostawiamy na razie tą walkę, a później będziemy gadać po.
Okej, widzimy się po w takim razie. Bardzo dziękuję. Powodzenia.
Dziękuję bardzo. Nie dziękuję i pozdrawiam wszystkich. <laughs>
Dzięki.